Na przykład?
Siemano, witajcie, z tej strony Simon. Witam was w kolejnym odcineczku z serii Fortnite odkrywamy mema. Dzisiaj gramy z Calciano. Siemaneczko, mordeczko.
Siema.
Tak właśnie, dzisiejszy mem będzie tak naprawdę w większości dotyczyć autem. Znaczy załatwimy dzisiaj dwa, co nie? Chyba dwa załatwimy.
Chyba tak. Zobaczymy.
Tak, będzie do jednego nam jest potrzebny spray i auto. Taki jakby spray emotkowy. A do drugiego nam są potrzebne te ośmiorniczki takie, które jak się rzuci w kogoś, one wybuchają. I auto. Dlatego auto główną rzeczą jest potrzebne.
Mamy auto.
Auto już mamy. Dobra, to już jednego sobie zaliczymy. To już sobie polecę na to auteczko.
Ja biorę to auto.
No, jeszcze zabij ten jeden oddział taki leci, ja ci pomogę trochę. Czy bierzemy auto i odjeżdżamy gdzieś?
Nie wiem, ale to nic nie leci.
Leci, leci. Dobra, wsiadaj do auta, wsiadaj.
Poczekaj, ja też sprawdzam.
Ale nie, jeszcze nie sprawdzaj. Czekaj, chodźmy gdzie indziej, żeby nas typy jakieś nie podjechały. Nic nie mówię, że ich zabiłeś. Widzowie się zobaczą sami. Se odjadę.
Ja już zrobiłem. A to jest takie głupie trochę.
Dobra, no to widzowie, bierzemy sobie dowolny spray. O, załóżmy tego. What? Ej, to tylko na Lambo działa? To tylko na Lambo?
Do Cadillac.
Ej, chłopie, to tylko na Lambo działa?
Nie wiem, ja nigdy nie sprayowałem auta.
Ej, dobra widzowie. Jeszcze zobaczymy na Lambo jakieś. Wiesz, gdzie może być jakieś fajne?
Sprawdzimy też tira.
Okej. Ja idę na tira do ciebie.
Na tirze nie działa, ale chodź koło beczka.
Okej, to ja już idę.
No, działa. A! Serio?
Chłopie.
Sorry.
Spoko.
Uleczysz się tam. Tam są takie beczki.
Ej, tutaj są ośmiorniczki gdzieś, trzeba połowić. Jest tu Lambo gdzieś na sierbany? No, na sierbany. Tak dobrze mówię, bo już tak dawno nie leciałem tutaj, to już nie pamiętam nazwy.
Dobrze mówisz. Nie no, nie da się na to. No widzowie.
Nie, tutaj nie działa. Ale mam mało mac. O, chłop.
Na mnie.
Od tyłu chyba.
Na mnie. Dosłownie na mnie. To bot.
Przeszukaj.
Czekaj. Mogę z niego lód?
Mhm.
Patrz, patrz. Ti, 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 ti.
Toxic Simon.
Ej, czekaj! GG. Gdzie mam GG?
Czemu GG? Good game?
No czemu nie mam GG? To jest takie okropne, że nie możesz znaleźć emotki swojej ulubionej. To jest takie stu. Znaczy.
Mam myśl. O Boże, ale zawał. To mu ze 120 w ryj.
XD.
To szukamy... Szukanie Lambo część dalsza.
Tak, jeszcze od razu jak jesteśmy na sierbanek, to weźmy sobie tą, wiesz co.
Chodź po te beczułki. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Co? A dobra. Okej. Gdzie mogą być te? O, tutaj. Może być.
Co? A, śmietniczki.
Piątka. No, połów. Potrzebne nam są... Ile ośmiorniczek się można zabić gościa? Ile? Dwie?
Nie wiem, ale z jednego tego łowiska wypadają 3.
A jakoś mi żadna nie wypadła. Chłopie, mi żadna nie wypadła.
Ale jak wyłowisz ośmiorniczkę, to ci od razu 3 lecą.
Aha. To trzeba dwa razy wyłowić. Jak będziesz miał, to mów.
Czemu?
Cały czas mi jakieś śmieszne rybki wypadają.
No co, nie ma Lambo.
One nie są na powierzchni, takie pytanie.
No i co?
No, ośmiorniczki.
Nie, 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 nie.
Ale też chyba są, można je znaleźć na powierzchni takie.
Nie mam pojęcia.
Tak mi się wydaje.
Ale w większości są raczej pod wodą.
Ale to większość jest równa mniejszości.
Wiem, gdzie będzie Lambo.
No, jest Lambo. Chodź, Simon, sprawdzamy. Ja do ciebie podjadę.
Dobra. To podjedź, ja tutaj jeszcze połowię. Znaczy ja mam 50 narybków już przynajmniej.
Ta.
Ej, że chłopów mam?
Gdzie?
No. To musimy wyjechać na... Ten.
Kasjan kierowca.
No.
3, 4. Aha.
Nie, nie. Nie.
Ha! A co do mnie strzelasz?
To mnie zabudowujesz.
No bo do mnie strzelają!
Gdzie?
No tu jest na nas! Jest bez kewa, ale ja też. Za tobą, Simon, nie. Denerwuj mnie.
Ja ich tu nie widzę, chłopie. Ja widziałem, że ktoś...
No bo jest za tobą! Tu!
A, dobra. Już widzę.
Bez kewa.
96! Na dwóch. Dwóch na mnie.
Leży jeden.
Ale że tutaj jest ten.
Leży drugi.
Dobra.
Trzeba do strefy. Ale jest blisko.
Nie wiem. Okej, to jedziemy Lambo?
Nie wiem. Opłaca się w ogóle?
No to przecież musimy mieć Lambo.
Poczekaj na mnie.
Ale no to już w strefie się spotkamy. Czemu to Lambo traci cały czas na tym?
Znaczy.
Nie, to Lambo już się nie doda niestety. Tam jest widzowie jeden mem, to jest nieprawda. Co tam miałeś?
Śmierdzi łuk.
Ej, to dasz za... <laughs> Dasz za niespodziankę?
Jaką?
Masz.
Nie chcesz takiej niespodzianki fajnej?
Nie?
Aha, dobra. Widzę, widzicie, jaki ten Kasian. Ach. Okej. My teraz potrzebujemy Lambo i ośmiorniczki, których nie mamy. Ale to może zrobimy w następnym odcinku, bo w tym się chyba już szczerze tak niezbyt widzę.
Zrobimy wina.
Tak. Ja sobie pozbijam na lewo ja.
No. To ty strzelałeś?
Tak. Aha, XD. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Jakbyś widział dzika albo coś, to powiedz.
Nie będziesz mieć ośmiorniczkę albo coś, to powiedz. <laughs> Ale jedziemy po prostu jak Lamborghini.
A to
25 na godzinę.
taki spoiler to z ośmiorniczką
No.
działa.
O. Ej, pamiętacie tutaj zakątek?
To było tu?
No, zobacz sobie tak stąd. Pamiętasz? Tutaj była ta Lexa. Zobacz sobie.
No.
Tutaj, widzisz? Tutaj było te jeziorko. Tak.
Tu było ten domek taki.
Ten domek to. Ej, chłopie, strefa.
Nie idę, nie wiem jak ty.
Jak strefa? Jak daleko?
200 metrów. Musimy przeżyć.
Ile masz? Jakie masz leczenie? O nie, chłopie, ja tutaj chyba nie przejdę.
Nie ma. Chodź tyrolką.
Dobra. Przeżyjemy. Jak kto mnie obił tak z hewa, to wtedy? Mi się wydaje, że już miałem full HP, ale okej. Chłopy!
Where? Widzę. Ej, tam ale śmierdziele.
Kto tak podpalił?
Ja śmierdzielę, dostaję po 5.
Śmierdze... Nie, oni podpalają wszystko. 60. Bez kew. Drugi podjeżdża.
O 68 dostał.
Dobra, ja leżę.
Simon, naprawdę? Chodź tu. Szybkie wycofanie. Ała. No i on mnie trafia. Bez kewa. No jakim cudem?
Dobra. Dobra, widzowie, dzięki za oglądanie. Niestety ten mem się nie udał. Z ośmiorniczkami zrobimy w innym odcineczku. Tak więc do zobaczenia. No. No i cześć.
Simon.